Ruta de Cares, Picos de Europa. Dzień 10 naszej wyprawy. Budzimy się na kempingu La Viorna w Picos de Europa. Namiot, czyli nasz czterogwiazdkowy hotel pompowany, po ciężkiej nocy wygląda całkiem nieźle. A my? Jak zwykle, trochę mniej, ale kawa i szybkie śniadanie robią robotę. Dzisiaj jedziemy na legendarną Ruta del Cares, szlak, który podobno każdy miłośnik gór musi choć raz w życiu przejść. Brzmi dobrze? Brzmi. Do celu niby tylko 24 km w linii prostej, ale oczywiście przez góry, serpentyny i remonty wychodzi ponad 50. Bigster dzielnie pokonuje kolejne zakręty, a my co chwilę mówimy: o, tu bym się zatrzymał na zdjęcie, nie, no tu, albo tu.
Słuchajcie, mamy przed sobą ostatni etap, chyba 4-5 km. No ale niestety w linii prostej 20 km. No ale okazało się, że jechaliśmy ponad 50 parę. I to by był pikuś nawet, ale pierwsza część trasy jest przez jedną wąską drogą, która dodatkowo jest remontowana. I były często wahadła, staliśmy po 10-15 minut, dopiero mogliśmy przejechać, także teoretycznie w linii prostej 20 km, 55 chyba kilometrów, półtorej godziny. Ale płasko. Tutaj dopiero zjechaliśmy, mamy jakieś tam 6 km i zaczęły się prawdziwe góry. Widoki są nieziemskie, to prawda. No i jeszcze odpowiadając Wam na pytanie, jak Dacia się w górach tutaj zachowuje, to nie są jeszcze wysokie góry. My tą autem jakoś tam po dużych przewyższeniach nie jeździmy, ale jest super. Generalnie jest bardzo... jest ok, na tych krętych drogach Dacia spisuje się super. Skrzynia daje radę. No jeszcze ją nie sprawdzałem na takich dużych górach, no to jeszcze to zobaczymy, no bo tu zobaczcie, mamy duże góry przed sobą, ale my jedziemy cały czas jakby na jednym poziomie. I na takich drogach ona wyśmienicie się spisuje.
W końcu docieramy do Pancebos i pierwsza lekcja. Parking tu to towar luksusowy. Kto przyjeżdża później, ten szuka miejsca dłużej niż idzie szlakiem.
Nie wiem, zaparkowaliśmy tu tak przy skale, tu miejsc parkingowych nie ma, jakiś kilometr wcześniej jest duży parking, ale też już był zajęty. No nie miałem świadomości, że trzeba tak dużo wcześniej wyjechać, że to tak zajmie długo drogi. No i tu parkuje się też wzdłuż drogi, ale tu miejsc żadnych nie było. Ja nie wiem, no chybił trafił najwyżej nas coś tu. My jesteśmy przy takim hostelu. Już za nami jest komplet, pan powiedział, ja tu wyjechałem, chciałem nawrócić, ale tak stwierdziliśmy, no tu przyjadą i tu można przejść. Także idziemy w trasę zaraz. Fajną, widokową trasę. Może nie na przewyższeniach, ale takimi tunelami, wydrążonymi trasami. Widokowo jest przepięknie, petarda. Ja nie wiem, pan z hotelu mi tak trochę pokazał zdjęcie, że tu przyjeżdżają duże auta dostawcze. Tak pomachał rękoma, że tak... Że nie kazał mi stąd wyjeżdżać, ale mówi, że jakby się coś zarysowało, no to on nie bierze odpowiedzialności za to. No nie wiem. No ale jak nigdzie indziej po drodze nie widzieliśmy żadnego miejsca. Tu ja uważam, że tu nawet dostawczy to nie wiem, jakby on tu wyminął. A zresztą przed chwilą był też dostawczy, przywiózł tam Coca-Colę i piwo i po prostu cofał. A my się kierujemy w kierunku trasy Ruta del Cares. Trzeba iść ulicą. O, widokowo jest super, naprawdę pięknie. Zobaczcie, no tu mnóstwo miejsc jest przy ulicy, ale tu już po prostu nigdzie nie można się zmieścić kompletnie. Zostawiliśmy tam samochód, ale dużo było miejsca. Zresztą tu każdy stawia tak na styk.
Wreszcie pakujemy przy hostelu Pancebos. Z miejscem na samochód nie było łatwo, dlatego rada dla każdego. Trzeba tu przyjechać wcześnie rano. Plecaki na ramiona, Antek nadaje tempo, Jeremi spokojnie i z godnością, Alicja żwawo jak sarna, a ja wciąż nie mogę wyjść z zachwytu nad potęgą tych gór.
Zrobiło się dosyć ciepło, mamy dosyć duże słońce, ale mamy także plecaki, jesteśmy przygotowani, mamy cienkie bluzy, do tego kurtki przeciwdeszczowe, bo wiecie, że w górach bywa różnie. Szlak jest dosyć delikatny, z tego co wiemy, to nie ma jakichś ogromnych przewyższeń, tylko łagodne wejścia. Tu początek jest dosyć stromy, ale widokowo to już rozwala. Już wam to pokazuję.
Góry z jednej, góry z drugiej. My będziemy przemieszczać się takimi. Ależ niesamowite. Super. Zobaczcie, widzicie tą kozę? Postaram się wam przybliżyć. Czarna kózka stoi sobie tu na skałce. My na szlaku, widokowo jest przecudnie.
I wchodzimy na szlak Ruta de Cares. To 12 km ścieżki wykutej w skałach między Pancebos a Caín. Powstała w latach 1916-1921, a jej pierwotnym celem nie była turystyka, ale praktyczność. Trasa ułatwiała dostęp do kanałów doprowadzających wodę do elektrowni wodnej. Dziś nazywana jest Boskim Wąwozem i kiedy idzie się wąską ścieżką zawieszoną nad rzeką Cares, naprawdę można poczuć coś większego.
No, widoczki są niesamowite. Na razie tu bardzo, bardzo przyjemnie. Słońce mocno daje, ale wiaterek też jest. Także od razu jakby też ochładza. Trasa to około 12 km. W jedną stronę i niestety trzeba wracać. Zobaczymy, na ile dzisiaj nam wystarczy siły. Troszkę późno jesteśmy. Na pewno chcemy widokowo jak najwięcej zobaczyć fajnych ujęć, jakichś miejsc, żeby można było się napełnić tymi widokami tych pięknych gór. Zawsze staramy się co roku w wyprawie łączyć jakieś wypady w góry, a to zatrzymać się w Pirenejach, a to w Alpach austriackich. Już nawet jak się nie uda pójść na jakiś szlak, to chociaż pobyć, popatrzeć na te góry, posmakować tego klimatu.
Trasa zachwyca na każdym kroku. Tunelami wykutymi w litej skale, mostami nad rwącą rzeką i przepaściami, które sprawiają, że serce bije szybciej. Z jednej strony pionowe ściany, z drugiej przepaść. I tylko my, natura i echo naszych kroków.
A na trasie chodzą sobie kozy. Tutaj mamy 4 kuski. Widoki są obłędne. Troszkę trzeba się wydrepywać. No. Tu mamy dwie następne. Jakieś dymy. Jak to kozy. Kozy między sobą. Trasa się robi mega ciekawa. Kozy nam beczą, meczą. Wchodzimy na takie skalne półki.
Ruta de Cares nie bez powodu nazywa się najpiękniejszym szlakiem Hiszpanii. Ścieżka wykuta w skale, tunele, mosty, a pod nami rzeka Cares. Z jednej strony pionowe ściany, z drugiej przepaść. No powiem wam szczerze, to nie jest trasa dla osób z lękiem wysokości. Po drodze mijamy kozy, Antek oczywiście od razu komentuje: ej tato, ta koza ma lepszą kondycję niż ty. No cóż, trudno się nie zgodzić. Chwilę ciszy też są. Jeremi potrafił iść kilkaset metrów w milczeniu, jakby słuchał tego, co mówią góry. A my z Alicją tylko wymieniamy spojrzenia i wiemy jedno. Tu człowiek czuje się za mały, ale szczęśliwy.
Słuchajcie, szlak naprawdę nie jest jakiś mega trudny. Na pewno tych kilometrów tutaj sporo jest, ale i też na pewno widokowo. No co chwilę można się zatrzymywać, co chwilę robimy ujęcia, co chwilę robimy zdjęcia. No bo widoki są przecudne. Dużo ludzi. Warto jednak zbudzić się wcześnie rano i przyjechać tutaj. Na pewno będzie więcej miejsc parkingowych, nie będziecie musieli się stresować. No i cieszyć się tu tymi widokami. Szlak jest przecudowny, na pewno nie trudny, bardzo fajny w takich tych skałkach. No i już jesteśmy kilka dni w podróży. Wiecie dobrze, że byliśmy w tamtym roku w południowej Hiszpanii, w Andaluzji. No a w tym roku północna Hiszpania. No i czym one się różnią? A głównie temperaturą i pogodą. Tu na północy Hiszpanii jest temperatura około 22, 27, tak do 30 stopni. No my przez te parę dni mieliśmy. No i także deszczowo, ale taki lipiec chyba w całej Europie jest, że jest troszeczkę deszczowy. Natomiast w południowej Hiszpanii mieliśmy Malagę, rekord 43 stopni, Sevilla 46 stopni. No i nieprzeciętne upały, sucho, mało zieleni, a tutaj zieleni jest mnóstwo, nawet w tych górach jest przepięknie. Krajobrazy są cudowne, kręte, wąskie drogi. No i jest troszeczkę inny klimat, ale też bardzo, bardzo fajny. Jak ktoś lubi właśnie być na szlaku, jak ktoś lubi spacerować, to bardzo mocno polecamy Pico de Europa. Zobaczcie. Tak można spacerować. ToNaSzlak.
Słuchajcie, nie wiem do końca, dlaczego tak jest, ale gdy chcecie, to już nie pierwszy raz, bo jak byliśmy w Alpach, jak byliśmy w Pirenejach, wszędzie najlepiej dzwonić i rezerwować kempingi, bo te kempingi w sezonie są pozajmowane na full. No my sobie mniej więcej w Polsce wyliczyliśmy, kiedy będziemy w ten Pico de Europa i zarezerwowaliśmy sobie ten kemping na 5 dni. Wiemy, że byłoby to niemożliwe już teraz, bo jak przyjechaliśmy, to jedni państwo z kamperem, no odmówiono im nawet na 2 dni, powiedzieli tylko na dzisiaj możecie, a jutro zobaczymy. Także no tam gdzie pamiętamy, w wszystkich tych sytuacjach, gdzie byliśmy w górach, to mieliśmy problem z kempingami. Najlepiej jechać i rezerwować, zadzwonić, napisać maila, albo najlepiej jak jest możliwość rezerwacji online. Nie wiem, na stronie, albo przez Pitchupa, albo przez ACSI. Nie mogę, z jaką lekkością te kozy przemieszczają się po tych stromych kamieniach. Przeskakują, ale z wielką, z wielką lekkością. Tu znowu te kozy spacerują między ludźmi, w ogóle się nie boją. W ogóle nie czują jakiegoś... Nie uciekają, tylko spacerują. Zobaczcie, co tu się dzieje, jak sobie leży kuska i odpoczywa. A my na mostku i z takimi widokami. Tu druga zaczepia, a tam trzecia sobie siedzi. No i takie, no jakby pozował, nie?
Pozuje.
Teraz jest taki kawałek, szlak się zrobił łagodniejszy.
Już jakby zeszliśmy z tych półek skalnych. Mamy jakiś domek, ale opuszczony pewnie. O, dokładnie. Jakieś drogowskazy. Generalnie bardzo przyjemnie. Na pewno nie jest to trudny szlak. Widokowo genialny. No tu zostało do tej miejscowości Kain. Następne półtorej godziny, my mamy prawie 2 godziny za sobą. I chyba robimy odwrót, bo musimy po prostu tą samą trasą wrócić po samochód. O samochód troszkę się boję, bo jesteśmy tak no nie na takim miejscu no typowym parkingowym. A że już mam pewność, że dostaniemy w Francji mandat za takie parkowanie, no to w tyle głowy mam troszkę, że się martwię o ten samochód. Dlatego robimy odwrót, bo następne półtorej godziny będziemy szli z powrotem. Ale widokowo i genialnie, super czas. Że tu w ogóle można sobie po prostu poświęcić. Jak ktoś ma siłę, to może krócej i tak liźnie mnóstwo pięknych widoków. Jak ktoś będzie miał siłę, to sobie przejdzie do końca i 3 godziny w jedną, 3 godziny w drugą stronę wtedy. Tylko jednak polecamy. No my za późno wyjechaliśmy. Ja jednak wrażenie miałem, że my szybciej dojedziemy. A przez to, że ta droga główna jest w remoncie, to ta droga jeszcze się wydłużyła o jakieś, nie wiem, 40 minut. No. Także dalej przez następne półtorej godzinki będziemy czerpać pięknych widoków i kierować się no do auta. Teraz w ogóle będziemy podziwiać jakby drugą stronę, jak to wygląda. Chociaż już nieraz obracaliśmy się do tyłu i podziwialiśmy te widoki. O, ale tu się też pięknie z tej strony prezentuje. Trasa jest widokowa, genialna. No i z drugiej strony te widoki są też genialne. Super się to prezentuje. Jest dosyć dużo turystów, ale mało Polaków. Nie wiem, czy w ogóle spotkaliśmy, czy usłyszeliśmy jeden jakiś polski akcent. Tu w ogóle na północy Hiszpanii jest nas mniej. Wszędzie tam, gdzie jest lotnisko na południu, czyli Alicante, Malaga. Było nas mnóstwo na każdym kroku, że tak powiem. Nawet nie można było się pokłócić na mieście.
Bo każdy zaraz odwracał głowę. <laughs> Trzeba było uważać na to, co się mówi. A tutaj na spokojnie. Tylko jeden pan... Jejku, gdzie my byliśmy? Niedaleko Bilbao. Jak zobaczył nasze polskie ten, to powiedział nam dzień dobry. Ale jak Alicja się spytała, czy dużo nas tu jest, powiedział, że nie. Także częściej wybieramy tą południową część, bardziej znaną, turystyczną Hiszpanii, czyli wszystkie zakątki od Tossy de Mar, Barcelony, Katalonii, Peniscole, Alicante, Walencję, no, do Andaluzji, Gibraltaru. Na pewno te kierunki wybierałem, bo nawet i na Gibraltarze było nas dużo polskiego języka. A tutaj no raczej rzadziej wybieramy ten kierunek. A może i szkoda. Może tymi filmami zachęcimy Was do odwiedzenia tej części Europy. Zobaczcie, no chyba warto.
Po kilku godzinach wracamy, zmęczeni, ale szczęśliwi. Bigster stoi na parkingu i wygląda, jakby też miał ochotę powiedzieć, no niezła trasa, szacunek. Na kempingu wjeżdża nasza tradycja. Gotowanie. Dziś risotto, czyli kuchnia włoska w sercu hiszpańskich gór. I znowu okazuje się, najlepsze smaki powstają wtedy, gdy jesteśmy razem. Wieczorem siadamy przy stole, wspominamy cały dzień i trochę się śmiejemy z naszych zmagań. I dochodzimy do jednego wniosku. To właśnie dla takich chwil ruszamy w tę podróż. Picos de Europa to pierwsze pasmo górskie, jakie napotykają pielgrzymi, idąc słynnym szlakiem do Santiago de Compostela. I jedno z najstarszych parków narodowych w Hiszpanii. Park został utworzony już w 1918 roku. Jest prawdziwym rajem dla miłośników przyrody. Od kozic przez orły po unikatowe rośliny. A kiedy wieczór powoli zapada, staję przy płocie naszego kempingu. Wokół cisza, tylko cykanie świerszczy i daleki szum rzeki. Przede mną rozciągają się szczyty Picos de Europa, które w ostatnich promieniach słońca wyglądają jak namalowane.
I wtedy przychodzi ta myśl. Podróże to nie tylko miejsca, które odwiedzamy. To momenty, w których możemy się zatrzymać, spojrzeć przed siebie i poczuć wdzięczność. A dzisiaj w sercu Picos de Europa tej wdzięczności mamy naprawdę dużo.
Taki mamy widok z namiotu. Co wy na to? Tak kończymy dzień. Szukamy, co robić jutro. Ale widok jest genialny. Troszkę przybliżyłem. Dalej pięknie. Dalej magia. Dobranoc. Kliknijcie łapkę w górę. Coś napiszcie. I pozdrawiamy mocno z Hiszpanii. Pico de Europa.
Ruta de Cares, zapamiętamy ją na zawsze, a już jutro kolejna przygoda.